Witajcie w naszej kuchni. Dzisiaj macie przyjemność oglądać tysięczny odcinek zrealizowany przez Kotlet.tv. Jest nam ogromnie miło, że mamy tylu fantastycznych widzów, że codziennie nas oglądacie i komentujecie. Każdy komentarz jest na wagę złota i sprawia nam ogromną przyjemność albo mobilizuje do dalszego działania i rozwijania naszych kulinarnych pasji. Strasznie lubimy gotować i cieszę się, że Wam również podobają się nasze dania. Jestem bardzo ciekawa, jakie dania chcielibyście oglądać na naszym kanale. Może chcielibyście więcej recenzji albo fajnych pomysłów na aranżację stołu? Oczywiście koniecznie zostawcie dzisiaj swój komentarz, a postaram się wziąć pod uwagę każde Wasze życzenie. A także zachęcam Was gorąco do subskrybowania naszego kanału i odwiedzania naszej strony www.kotlet.tv. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejne, nie tylko kulinarne filmy.